Cześć, dzień dobry. Czy znacie Whitney Houston Challenge? Piosenkę I Will Always Love You na pewno kojarzą wszyscy i tam mniej więcej w trzeciej minucie jest taki charakterystyczny moment w tym challenge'u. Chodzi o to, żeby w tym momencie, tak jak zawodowy perkusista, uderzyć idealnie w perkusję. Ja mam tutaj taką zabawkową perkusję i postanowiłem sprawdzić, jak z Whitney Houston Challenge poradzą sobie polscy skoczkowie narciarscy.
Kuźwa.
Aj, za wcześnie. To dużo za wcześnie.
Lepiej za wcześnie niż za późno.
Jak to, jak to się stało?
Bębenek mojego syna.
Prawie.
Można mi podpowiadać?
Można. O, dobry jest, dobry jest.
Ale najgorsze, że ja mu chciałem źle podpowiedzieć.
<laughs>